Staś ruszył pod górę. Dawał z siebie wszystko, chociaż było bardzo stromo. Sapał i dyszał. Wagoniki trzeszczały i dzwoniły. Pociąg ważył zbyt dużo. Koła Stasia zakręciły się w miejscu i parowóz zaczął się zsuwać. Nagle zerwał się zaczep i wagoniki ruszyły w dół. Jechały szybciej i szybciej. Lokomotywki były przerażone. Wagony uderzyły w wieżę. Wieża runęła na ziemię, wzbijając w powietrze chmurę pyłu i gruzu. Cała praca poszła na marne. Wszyscy byli zszokowani.